Dobry wieczór, moi drodzy. Witam Was bardzo serdecznie i pozdrawiam. Piotr Krenig z tej strony. Mam dla Was taki krótki przekaz, który zresztą zawieram już tak dla ciekawości w tytule. Mam nadzieję, że będzie to informacja, która Was skłoni do pewnych refleksji, rozważań, do zastanowienia się nad tym, co się w ogóle dzieje i czy to coś złego, czy dobrego, jak można zyskać, a kto na tym straci. Jestem w tej chwili w jednej z najpiękniejszych swego czasu galerii handlowych, która, widzicie, wygląda w tej chwili tak, jak wygląda. W całe, prawda, ściany, tu są dwa takie rzędy sklepów, które już sklepami nie są. I myślę, że to nie jest widok już specjalnie zaskakujący, chociaż te sklepy są puste już od kilku miesięcy, a dokładnie od czasu, kiedy zaczęło się to, co się zaczęło. Od jutra, no bo dzisiaj jeszcze nie ma obowiązku zamknięcia sklepów, od jutra ta sytuacja będzie no, zdecydowanie trudniejsza. I oczywiście przykład tej galerii, taki przywołany ad hoc, dlatego że tutaj akurat jestem, myślę, że jest pewnym dowodem i wyrazem na to, co za chwileczkę chciałbym Wam przekazać. Otóż zacznijmy może od informacji ogólnie dostępnych, że szef Amazonu, niejaki Jeff Bezos, w ciągu ostatnich kilku miesięcy, od marca roku 2020, zarobił 70 kilka miliardów dolarów. Tak, w tymże właśnie czasie tej pandemii, w czasie tego kryzysu, który właściwie jeszcze dotąd kryzysem w moim przekonaniu nie jest, zarobił kilkadziesiąt miliardów dolarów. Kilkadziesiąt miliardów dolarów, kiedy w tym samym czasie ludzie tracili firmy, tracili zatrudnienie, tracili szansę na egzystencję i takich jemu podobnych, którzy zarobili fortunę, chociaż tak naprawdę to <laughs> chyba już nawet nie jest li tylko fortuną, moglibyśmy przywoływać wielu. Pytanie w tym miejscu oczywiście jak najbardziej zasadne, czy w interesie takiego właśnie człowieka będzie to, aby to, co się dzieje, trwało dłużej, czy też żeby się szybko skończyło. No moi drodzy, chyba nie potrzeba specjalnej wiedzy ekonomicznej ani doświadczenia życiowego, żeby się domyśleć, że w interesie jemu podobnych będzie to, aby sklepy stacjonarne były oczywiście jak najdłużej zamknięte, no bo sprzedaż internetowa reprezentowana przez takie firmy jak Amazon oczywiście kwitnie i kwitnąć będzie. No i teraz w tym miejscu pytanie, kto zyska, Już na to sobie odpowiedzieliśmy. I pytanie, kto straci? No stracą ci wszyscy, którzy na przykład, podobnie jak tutaj właściciele tych sklepów albo pracownicy w tych sklepach, stracili czy stracą pracę. Już nie będę wspominał o branżach, które są powszechnie znane, które już w tej chwili praktycznie ledwo zipią, jeżeli to zipaniem jeszcze można nazwać. No i pytanie, co wydarzy się już w najbliższych dniach, kiedy oczywiście ten przedsionek lockdownu nie pomoże, no chyba nikt nie ma złudzeń, że nie pomoże, a że demonstracje są tak naprawdę były pretekstem do tego, żeby docisnąć śruby. No teraz jeszcze się rozgrywa temat o Marsz Niepodległości. Jeżeli wbrew, prawda, <clears throat> pragnieniom rządzących on dojdzie do skutku, no to będzie już ewidentny dowód na to, że tę śrubę trzeba dokręcić. No i wracamy do podstawowego pytania, kto zyska, kto straci. No zyskają właśnie tacy, jak Jeff Bezos przywołany tutaj przeze mnie, jemu podobni. Zyskają też lojalni, oddani politycy, którzy, jak pewnie doświadczenie, <laughs> elementarne doświadczenie życiowe uczy, dostają polecenia służbowe, które wykonują, oczywiście robią to w interesie swoim, czyli żeby zarobić pieniądze. No i tu musielibyśmy dotykać różnych tematów ze spiskowymi teoriami włącznie, które pytanie, czy są spiskowymi teoriami. No to temat na zupełnie odrębne rozważania, tego dzisiaj nie będę dotykał, ale dotknę czegoś innego. Kto jeszcze może zyskać i czy ty możesz zaliczać się do grona osób, które zyskają? Otóż w moim osobistym przekonaniu tak, możesz być osobą, która zyska. Dlaczego? No bo jeżeli biznes, e-commerce i wszelkie związane z tym poddziedziny się rozwijają, to tradycyjnie powinienem powiedzieć o nowoczesnej formie biznesu, która już wkracza w erę e-commerce, mianowicie nowoczesnym marketingu sieciowym. Tak, to forma przedsiębiorczości, która w tej chwili jest formą e-commerce, którą można robić z domu, która daje szansę na zarabianie pieniędzy z poziomu telefonu komórkowego, która daje możliwość posiadania własnego sklepu internetowego, bez magazynów, bez transportu, bez towaru na magazynie. I firmy marketingu sieciowego od marca zwiększyły swoje obroty o średnio 25 do 35%, a wiem to z właściwych źródeł, bo bezpośrednio od zarządzających i właścicieli wielu firm marketingu sieciowego. Tak, te firmy zwiększyły swoje obroty i ludzie, którzy są ich partnerami, również dzięki temu zwiększyli swoje obroty, zaczęli zarabiać. Odchodzi zatem do lamusa stereotyp, networkera, domokrążcy, który chodzi po chałupach, sprzedaje towar. Stereotyp, który pochodzi z lat 90., wtedy ja zaczynałem swoją karierę w marketingu sieciowym, w handlu, w biznesie. Dzisiaj ci, którzy myślą, że tak dalej jest, po prostu nie mają wiedzy. No a jak tę wiedzę zyskać? I jak mogą zyskać ci, którzy są otwarci i świadomi, że nie można czekać z szukaniem alternatywy, tylko trzeba to zacząć robić teraz. Jak mogą zyskać tę wiedzę? No już w najbliższy czwartek, tak, czwartek, 12 listopada poprowadzę, a właściwie powtórzę webinar z minionej środy. W minioną środę prowadziłem webinar zatytułowany Nowoczesny marketing sieciowy, Szansa XXI wieku. Na webinar zarejestrowało się 1048 osób, w pokoju konferencyjnym było tylko 500 miejsc. No dzięki temu, że <laughs> bardzo o to wiele osób mnie prosiło, to powtórzę ten webinar. Dokupiłem przestrzeń w pokoju konferencyjnym. W tej chwili mam pokój konferencyjny, w którym zmieści się 1000 uczestników, więc zakładam, że dla każdego miejsca wystarczy. Więc moi drodzy, zapraszam każdego, kto jest otwarty na alternatywę, kto chce zyskać wiedzę i kto chce zrobić dobry uczynek dla innych ludzi i się podzielić tą informacją z innymi, no bo tutaj pewnie wiele koleżanek i kolegów z marketingu sieciowego, którzy wiedzą, o co chodzi, ogląda, ale jeżeli chcecie pomóc innym ludziom i chcecie, aby przedstawił im tę rzeczywistość i tę formę przedsiębiorczości ktoś, kto jest niezależny, postronny, kto się na tym zna i zna się na biznesie od 31 lat, no to po prostu podzielcie się, że taki webinar we czwartek, 12 listopada o godzinie 20 będzie miał miejsce. Zapraszam każdego, kto szuka alternatywy, bo taka alternatywa jest na wyciągnięcie ręki. I naprawdę jest to alternatywa, która daje szansę na to, aby bardzo, bardzo zyskać, aby wyjść wzmocnionym z tego, co nas czeka, z kryzysu, który, jak mniemam, trochę potrwa i chyba też nikogo z Was nie dziwi to, że wieści się, że będzie to biznes, będzie to kryzys, który potrwa ładnych parę miesięcy. Zdecydowanie dłużej niż wiosną, no bo sezon grypowo-przeziębieniowy trwać będzie do kwietnia, maja. No dobrze, więc moi drodzy, zapraszam. Każdy, kto chce zyskać link do tego webinaru, ja go za chwileczkę po zakończeniu transmisji wkleję w komentarzu. Też na moim fanpage'u znajdziecie ten link, znajdziecie ten link na moim profilu. No, kto będzie chciał, to znajdzie, więc za chwileczkę wklejam w komentarz. A Was, moi drodzy, poproszę o to, żebyście dali jakiś znak życia, dzięki temu zasięgi będą większe, żebyście podzielili się, udostępnili innym, no bo dobrymi wiadomościami warto się podzielić. To jest webinar, dodam, bezpłatny, więc myślę, że tylko i wyłącznie otwartości trzeba, aby z niego skorzystać. Trzymajcie się, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Piotr Krenig z tej strony. Zachowajcie pogodę ducha, uczcie się i rozwijajcie. Cześć!